Siemaneczko! Z tej strony?
Werka, aferka.
Nie wiem, co to za dziwny trend się pojawił z tymi tralalelo, tralala czy bombardilo, crocodilo, ale dzisiaj wybierzemy lepszego Italian Brainrota, bo tak to się nazywa. Możecie w komentarzu napisać, który z tych dziwadeł jest waszym ulubionym, bo moja to jest Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina.
A teraz zaczynamy. Powiem wam, ja jestem załamana tym trendem. Nie wiem, czemu on się stał takim wiralem. No dobra, jest to śmieszne, ale ja zawsze na tym TikToku to to skipowałam. Uwaga, co pierwsze będzie?
Uh, gangster futera criminalera.
Gangster futera kryminali jakiś.
Indossa un outfit.
A drugie?
Bananita dolfinita frulli frulli.
Bananita, dolfinita, co tu się dzieje? No ja pójdę tutaj, gdzie jest banda banan. Powiem wam, nawet tych chyba nie znałam. Balerinę cappuccino kojarzę, tralalero tralala, te bombardilo crocodilo kojarzę i jeszcze z taką małpą kojarzę, tylko już nie pamiętam. Ja tego nie znam na pamięć. Ja starałam się jak najbardziej unikać tego trendu, bo tak mnie strasznie denerwował ten głos tutaj gadający. Dobra, bronimy naszego delfina bananowego. Idź stąd, idź stąd, ja cię zaraz pokonam. Dobra, uwaga, pyk. <laughs> Musimy walczyć, musimy walczyć o naszego tutaj bananowego delfina. A, muszę uciec od nich. Dobra, idę na tamtego, bo on sam stoi. Pyk, pyk, zaraz jednego pokonamy tutaj. <laughs> Dobra, szybko, szybko, ile mam życia jeszcze? Ile życia mam? A, za mało, za mało, chyba nie zdążyłem tutaj obronić. Dobra, okej, pokonani. O, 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 no chodź, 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 chodź. Dobra, ej, czekajcie, jedna, jedna osoba została. Pyk. Aj, nie trafiłam, kurczę. Bronimy naszego delfina, chodź tutaj. Chodź tutaj. A! A! Obroniliśmy, a było nas mniej. Bananita Dolfinita wygrała. Czy chcę dodać grę do ulubionych? Na pewno nie, bo to jest jednorazowa gra, w którą zagram. Ale widziałam, że jest bardzo dużo gier z tym Italian Brainrot, więc jeżeli chcecie zobaczyć kolejne gry, to zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę. E, I takie nagram, i takie nagram, bo teraz to jest taki trend.
Glorbo, fruttodrillo.
Frutto Trillo.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava.
Czyli arbuz, krokodyl arbuz, tak? A drugi...
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina, no to koniecznie na balerinę cappuccina idziemy.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Kocham kawę, arbuzy też lubię, ale krokodyle trochę mnie przerażają, więc idziemy tutaj do tej ballerina cappuccina. Jakby była gazolina, gazolina eksplozywa, czyli eksplodująca gazolina. Coś takiego mogłoby być, mogłoby być, nie? Dobra, bronimy naszej baleriny cappucciny, chociaż czekajcie, nie, trzy po trzy jest, dobra. Damy radę, oj, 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 pyk. A, nie masz broni, nie masz broni, ja mam przewagę teraz na tą, mam przewagę. Ha, ha. Chodź tutaj, chodź tutaj. Ha, ha, ha. No czemu tam jedna osoba nie walczy? Pomóżcie nam! Musimy obronić tutaj nasz... Ha, no chodź, chodź, ale się odsuwa. A, dobra, na hitka. A nie, to moja, dobra. Z tą walczymy. Pyk.
A! O! Udało się! Ballerina Cappuccina! Dwa razy coś obroniłam tutaj. Jeden prezent gotowy, super. Mamy monetki. Co ja za te monetki mogę tutaj kupić? Tu chyba nie, ale pewnie mogę kupić coś do walczenia. Patyk. A nie, a może skrzynki są, co? Do odblokowania. A za tysiąc... A stać mnie. Dobra, odblokujemy jedną szybko. A co tu się pojawi?
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananucci, monkey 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 ucci. Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra, zebrocini.
Ja specjalnie nic nie mówię, bo chcę posłuchać, jak to się je wymawia. Tego właśnie, tą małpę kojarzę, ale zebra jest lepsza. Czy wy widzieliście, co mi właśnie wypadło? Jakiś legendarny miecz. Przecież ja to na hitka ich zmiotę tym mieczem. Co to się stało? O, chyba mój widz tutaj jest. I like aferka, ktoś napisał.
Hello there.
Dobra, testujemy mój wielki miecz. Tu, tu, tu. A i nie zadaję jakoś więcej obrażeń. No chodź tutaj, stajesz na jakiejś małpie, a nie na czym ja stanęłam? Na zebrze jakiejś, tak? Czekajcie, zaraz ja to przeczytam. Jak to się nazywało? Czemu nie, nie, nie jest zebra coś tam? No, zniknęło niestety. Ja tego na pamięć nie znam. Ten trend mnie bardzo przeraża tutaj. Co mi tutaj wypadło? To jest nie do wiary. Dobra, stać mnie na jeszcze jedną, ale to może po tym, po kolejnej rundzie tutaj, co? Uwaga, uwaga, co kolejne?
Bombombini gusini.
<laughs> Bombondini Gusini, co? Jakaś gęś? A tu?
Glorbo. Frutto drillo.
Znowu ten arbuzowy krokodyl.
Nel profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava.
To nie, ja tam nie chcę. To pójdziemy na tą Bombardini Gusini, tak? Na tą gęś pójdziemy tutaj. <laughs> Co tu się dzieje? Nie, no powiem wam, ja tego trendu nie rozumiem, ale to chyba ja nie mam go po prostu rozumieć, tylko bardziej mnie przeraża fakt, że nie, nie, zaraz nie będą ludzie wiedzieli, kim jest Adam Mickiewicz, a będą znali tralalelo tralala. <laughs> Przecież jak ja bym to babci pokazała, to babcia by chyba nie dowierzała, co tu się zadziało, nie? A, miałam tą skrzynkę otworzyć, no nie, dobra, uwaga, co to kolejne?
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
Ballerina cappuccina. Mi, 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 mi.
È la moglie di Cappuccino Assassino.
<laughs> A drugie?
Uh!
Okej, to znowu to było już.
Gangster futera criminalera.
A czemu to się tak powiela?
Indossa un outfit
Jest tutaj ten, co może wypaść? Lista zwierząt. Ono, no właśnie, orangutini, ananasini, glorbo frutto drill, cappuccina. Aha, to po polsku tłumaczę bez sensu. Ej, tego kota nie kojarzę. Co to jest? Tri... Aha, tri... Dobra, kojarzę tego. Tralalero, tralala, to tak. Bobrito Bandito chyba, tak? Dobra, uwaga, wyciągamy i pyk, pyk. No, nie uciekaj! Nie uciekaj, bo nie mogę cię trafić! O! Szybko, dobra, dobijamy! pięćset pieniędzy dostałam! Dobra, idziemy po skrzynkę. Musimy tutaj, zobaczcie, ile pieniędzy odebrałam. Mam na szczęście chyba jeden z lepszych mieczy, więc... O, ta kosa by była fajna. Dobra, szybko odblokujmy skrzynkę. Dawaj, dawaj, dawaj. O nie, jakaś ość.
Trulimero trulicina.
I fritilletini in piscina.
Trulimera, co to? Czekaj, Trulimero Trulicina.
Formaggio sulla trulla lima.
Jakaś krówka.
Orangutini ananasini.
Orangutini ananasini.
Papadabim, ananasucci, monkey, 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 ucci.
Dobra, idziemy na orangutini ananasini. Bardziej mi się podoba. Co tu się dzieje? Ja nie wiem, w co ja gram, wam powiem, widzowie. Co tu się dzieje? Mnie po tej grze będzie bolała głowa. Autentycznie. Dobra, szybko, szybko. A, ale was zmiotę zaraz moim mieczem. Ale was zmiotę zaraz moim mieczem. Za dużo was tutaj jest. Dobra, czekajcie, cofamy się, cofamy. O. Oj, rozsypałam się niestety. A po ile jest ten instant kill? czterysta robuxów, to trochę dużo. No i co to za krowa jakaś wygrała? Bez sensu. Orangutini Ananasini powinien wygrać. Szybko, szybko, kolejny miecz. Stać mnie, stać mnie na jeden. Dobra, uwaga, uwaga, co mi się tutaj wylosuje, bo zaraz rozpoczęcie meczu będzie. No nie, no znowu ten fishbone. Rybie ości.
Ballerina cappuccina.
Ballerina capucina.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Ale dajcie coś nowego, bo już ballerina capucina była.
Scimpanzini, bananini. Wa, wa, wa.
A, idę tutaj na balerinę capucina, ale to już było, ja chcę więcej.
Bananucci, monkey, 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 ucci.
Jest tutaj tak obszerna ta lista zwierząt. Co to jest tung, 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 sahur? Tego kojarzę. To jest Coco, Fanto, Elefanto. Nie wierzę w to. Dobra, szybko. Jedna osoba stanęła tutaj przy bananie i się rzuca, i się rzuca, nie ma z nami szans. O nie, ale tutaj próbuje nas wykiwać. Pyk! Drużyna Ballerina Cappuccina wygrała.
Oi, oi, oi. Bobrito Bandito? El Bobrito Gangsterito!
Bobrito Bandito!
Banditelli Don Bobrelli!
O, tego nie było, w końcu coś innego. I drugie?
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Wielbłąd w jakimś, nie wiem, lodówce. No to nie idziemy na Bobrito Bandito. To jest taki polski akcent z bobrem, więc staniemy tutaj. Co tu się dzieje? Jakiś wielbłąd w lodówce, który utknął. Nie, no ten mi się bardziej podoba tutaj. Dobra, czekajcie, gdzie jest moja tutaj... O, dobra, mam wyposażone. Pyk, czarny miecz. A, powciskało mi się tutaj za dużo rzeczy. Moment, dobra, walczymy! Walczymy za naszego bom... Bobrito Bandito! A! Chodź tutaj, nie uciekniesz ode mnie, nie uciekniesz ode mnie. A, ja mam większego miecza. O nie, dwie naraz się na mnie rzucają. O nie, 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 sama zostałam! O nie wierzę! Co wy dziwnego takiego wybieracie? Przecież bobr jest lepszy.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Uwielbiam, jak on to czyta, nie?
Outfit brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai...
To się można normalnie włoskiego nauczyć przez tą grę, nie? Uwaga! O, wszyscy stanęli tutaj na brr brr patapin. Nie wiem, co tam dalej było. Brr brr patapin to się po prostu nazywa, o ile ja to dobrze wymawiam. Jak ten się tutaj nazywa? Tung tung, aha, tung tung. Za dużo jest tutaj tych zwierzaków. Ja wszystkich na pamięć się będę musiała nauczyć. To jest w tym najgorsze, nie?
Coco Fanto Elefanto.
Kokofanto, elefanto, jakiś śliczny.
Elefantucci Coconucci.
Po drugiej co jest stronie?
Bananita dolfinita frulli frulli.
Dobra, bananowy delfin już był, a nie stanęłam jeszcze na tym tym. Cocofanto Elefanto mi się bardziej podoba. Ten obrazek też jest super, zobaczcie. Piękne. Dobra, lecimy. Lecimy, jedna osoba tylko tam stanęła. A masz, a masz, a masz, ale się wszyscy rzucili na niego, co jest? Jaki kolejny brainrot?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
O, tego nie było, tego nie było, a ten mnie strasznie przeraża, naprawdę.
Konon katanya kalau ada orang Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Trulimero Trulicina, czyli jakaś taka krówka, światowa krówka.
Formaggio sulla trulla lima.
Ten mnie bardzo przeraża, ja nie wiem, co jest z jego twarzą nie tak, ale bałabym się go spotkać, powiem wam, jakbym wracała po ciemku, więc idę tutaj na stronę krówki. Trulimero Trulicina. <laughs> Ja nie wiem, co tu się dzieje, co tu się dzieje, ja nie rozumiem tej gry. Ile was tam stanęło? Czy wy oszaleliście? Przecież on nawet nie wzbudza zaufania. Czemu wy tam za nim idziecie? No nie, dobra, ja się dam pokonać. Ja nie wierzę w tych ludzi. Ja nigdy nie poszłabym na tamtą stronę, bo ta twarz mnie przeraża. Otworzymy sobie jakąś skrzyneczkę, no i nie, rybia ość niestety. Wydaje mi się, że to już nic nie pobije do tej mojej broni legendarnej. Uwaga, kolejna runda. Może jeszcze dwie zrobimy.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in...
Tego mi brakowało. Tego mi brakowało. I?
Scimpanzini, bananini, wa, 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 bananucci, monkey, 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 ucci.
Kurczę, myślałam, że tralalero tralala będzie, bo to jest bardzo ciężki wybór, nie? Więc ja idę na Bombardilo Crocodilo, bo on lepiej wygląda, ale powiem wam, jakby był on do wyboru albo tralalero tralala, to chyba bym stanęła na tralalero tralala, czyli na tym rekinie w butach. Uwaga, uwaga. No jedna osoba, jedna osoba się wykruszyła. Dobra, idziemy na nią, idziemy na nią. Ona tak odważnie tutaj biegnie. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Popełniłaś błąd, ale, ale wybaczymy ci. Drużyna Bombardilo Crocodilo wygrała. No i co? Robimy ostatnią rundę, tak mi się wydaje.
Oi, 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 Bobrito Bandito?
Bobrito Bandito <laughs> po jednej stronie.
El Bobrito Gangsterito, Banditelli Don Bobrelli. I Burbaloni Lulilolli, Capibarello Cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una...
Capibarello Kokosini. No po tamtym już stanęłam, ale ta kapibara jest przesłodka, zobaczcie, nie no, stanę tutaj na niej. Capibarello Kokosini, no ślicznie to wygląda. No nie, chodźcie na tą stronę, na tą stronę, koniecznie, kapibary są lepsze. No, chyba tamtych jest więcej, więc będziemy mieli tutaj, a ciężko trochę, ale nic. Bijemy tych najsłabszych tutaj, co stoją i się nie ruszają. Uwaga, uwaga, skibidi jakiś, mi skibidi. <laughs> O, no, dawaj, dawaj, dawaj. A, dobra, jeden pokonany. Uwaga, uwaga, bo się rzucają na mnie. No, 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 no. Nie zostawcie! No, padłam niestety. Kurczę, myślałam, że w tej ostatniej rundzie pojawi się tralalelo, tralala, no ale niestety się nie pojawił. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawcie bardzo dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!